Co? Tak naprawdę chciałoby się tutaj wszystko filmować, bo przed chwilą dyskutowaliśmy, to stwierdziliśmy, że nie ma tu nic, co byśmy mogli określić, że, że jest brzydkie. No wszystko tu jest po prostu ładne i wszystko się chce tu filmować. Kto był w Stanach Zjednoczonych, no to na pewno ma jakieś skojarzenia, że to tak mniej więcej wygląda tutaj. Taka mała Ameryka w Hiszpanii.
Są fajne. Ale chyba ładniejsze tu są plaże od tej strony właśnie.
A teraz wchodzimy na teren portu. Zobaczyć sobie, jak ten port wygląda. Podobno jest bardzo piękny. Ale niektóre te jachty są fajne. Na przykład ten tutaj za tymi palmami. Nie znam się na jachtach, ale wygląda mi to, wygląda mi to na jacht za co najmniej milion euro. Piękna sprawa.
Po tam nie wolno.
Chcieliśmy tu wejść na teren tego portu, ale niestety tylko yy, membership, no tylko, tylko członkowie tego klubu, powiedzmy, mogą tu wchodzić. Ale spróbujemy z drugiej strony, może nam się uda.
Tak, tak, tak. No musimy przejść, musimy tak. Ona jest
Znaleźliśmy sobie taką bezludną plażę i takiej szukaliśmy. No oczywiście w celu ochłodzenia się, jak zwykle, pośmigania. A co, taka mała, bezludna, ale zadbana, bo tutaj widać ślady takiegoś takiego, widać ślady grabienia. Czysta, bez śmieci. No i co najważniejsze, bezludna. O to właśnie nam chodziło.
Ja nie mogę trzymać na teraz, nie wolno. To nie upaplaj się skarpową.